Hej, wypijemy wszystkie drinki aż do dna.
Hello wszystkim, witam Was w kolejnym dniu i właśnie skończyłam przed chwilą obrabiać, już Wam dodałam kolejnego vloga na kanał. I jaki update teraz, to słuchajcie, zabieram się za sprzątanko. Oczywiście całe życie syfię i całe życie sprzątam codziennie, po prostu życie kameli. I wcześniej przymierzałam jeszcze palety, może Asia to ogląda, ale nie za bardzo umiem te palety tutaj rozłożyć w pokoju i nie, jakoś mi to nie pasuje, więc wykorzystam je pewnie do czegoś innego, albo jeszcze jakoś pokombinuję tutaj. Więc to Wam chciałam powiedzieć, te palety, bo od Asi, co nie wiem, czy wiecie, co znacie tą historię. Asia miała takie palety w Cieszynie i potem jak się przeniosła do Katowic, to nie miała po prostu z nimi co zrobić i miała je w biurze u siebie, więc stwierdziła, że mi je da, bo potrzebowała je wywalić na szybko. I ja po prostu pojechałam do Katowic i wzięłam od niej dwie takie palety białe, bo na tym miała po prostu materac na tych paletach. I chciałam sobie z tych palet zrobić siedzisko, ale właśnie jakoś mi to nie pasuje. Tutaj przyniosłam je, mierzyłam. Może muszę coś pokombinować, ale na pewno się te palety przydadzą do czegoś, więc tyle Wam chciałam na razie powiedzieć i zabieram się teraz za sprzątanko. Trochę sobie posprzątałam, słuchajcie, i teraz aktualnie planuję sobie różne filmy, jakie mam jeszcze nagrać. I co Wam chciałam powiedzieć? A, i oglądam Zbrodnie Grindelwalda, tak się to wymawia. Nie wiem, czy tak to wymawia. Grindelwalda, tak. Bo nie widziałam drugiej części właśnie tych fantastycznych zwierząt. I teraz chyba jest jeszcze trzecia, tak? Jeżeli dobrze kojarzę. Ale byłam kiedyś właśnie z Asią na pierwszej części, czyli fantastyczne zwierzęta i jak je znaleźć na pierwszej części, a nie widziałam tej reszty, która wyszła. No i aktualnie właśnie sobie to oglądam jako taki w tle i planuję sobie rzeczy różne właśnie, co mam nagrać jeszcze. I stylówki właśnie różne, bo chciałabym Wam jakieś lookbooki ponagrywać. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, dzisiaj jedę na wieczór na próbę z zespołem. Mamy dzisiaj właśnie próbę, jeszcze będziemy ogarniać mikser, bo kupiliśmy nowy mikser, więc fajnie i będziemy ogarniać, a raczej Dominik będzie ogarniał, bo on się tym zajmuje. Ja też się chcę troszeczkę nauczyć właśnie i potem właśnie mamy próbę i będziemy sobie ogarniać wszystko. I chyba na razie Wam tyle chciałam powiedzieć. Coś jeszcze? Nie. Chyba nie. Także zabieram się do dalszego planowania, a potem będę się zbierać, robić make-upy i tak dalej właśnie na próbę.
Wiecie co, teraz jadę na próbę. Ojejku, Staszek postoję 2 sekundy i mi paruje. I stoję teraz na światłach jeszcze. I jadę sobie właśnie. Będę wracać wieczorem. Może mi się coś uda nagrać na próbie, zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Także, o, będę jechać. O, jadymy. Panowie i panie. Dobra. Tak mi paruje ta talia, powiem wam, że ja nie wiem. Jak się jedzie, to nie paruje. Jak się stanie na światłach, to paruje. Szalona, szalona. Po prostu jest ta talia. Muszę uważać, bo tutaj bardzo ludzie lubią przechodzić i się wtręgalać pod samochód, więc jadę sobie powolutku. Muszę patrzeć na 10 stron. Do przodu, do tyłu, do góry, na dół. O, już się tutaj przyczaja kobieta. Oczywiście ludzie nie przechodzą na pasach, bo po co? Po co na pasy, proszę państwa? Tutaj. Nie ma, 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 nie ma nikogo. Dobra. Idziemy wolno. Dawaj, Kamela. Jadymy. Muszę się na chwilę, co ja w ogóle chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że przepraszam, muszę się na chwilę skupić, bo tu jeszcze miasto i ludzie właśnie, tak jak wam mówię, chodzą jak szaleni. Z tyłu świecą. Wiemy, jak to wygląda. Nie wiem, czy mi benzyny starczy. Najwyżej się zatrzymam gdzieś na jakiejś stacji. Bo powiem wam, że nigdy nie jeździłam w tym samochodzie na rezerwie. Nie wiem, jakoś mam taki mały obaw, że ten samochód po prostu na rezerwie <laughs> się zatrzyma. Że niby będzie pisać, że rezerwa, ale to nie będzie rezerwa, tylko się zatrzyma. No nie wiem, taki mam obaw, więc zawsze jak jest tak przed rezerwą, to sobie biorę benzynki nowej. Teraz to mnie w ogóle już nie będziecie widzieć, bo tu w ciemności egipskiej wjeżdżamy. No i właśnie zawsze mam taki obaw, że ten samochód się gdzieś zatrzyma. Może to moja po prostu głupota. I po nowym roku będę robić ten samochód w końcu tak, żeby go wyreperować, żeby jeździć na gaz, słuchajcie, bo ja po to kupiłam ten samochód, mówię, ja pikole, samochód z gazem, biorę go, nie? Mówię, no takie szczęście, to jest to, musimy kupić ten samochód i widzicie, tak się wrąbałam, że skarbonka bez dna, nie? Także różnie bywa. Dobra, nie marudzę już tutaj, Tylko jadę na próbę i odezwę się do Was, jak dojadę, albo właśnie na próbie będę, albo po prostu jutro zakończę tego vloga, albo jak przyjadę do domu. Nie wiem, kiedy się do Was odezwę. Także jadę sobie i do Zoza za chwilę dla Was.
Hej, wypijemy wszystkie drinki aż do dna.